Alleluja. Chwała Bogu, spotykamy się znowu na kolejnym krótkim nagraniu, który ma na celu przybliżyć nam służbę uwolnienia, jak to wygląda, na co się szykować podczas uwolnienia. Uwolnienie to nie jest taka jednorazowa przyjście i wyjdą demony i później to już nie chce nic z tym do czynienia mieć. Uwolnienie nie polega na wyrzuceniu tylko jednego demona, ponieważ jeśli ludzie, którzy mają się za ekspertów, a tam możesz takich spotkać, Kościół Zielonoświątkowy Charyzmatycznych, jeśli oni by się przyłożyli do uwolnienia, zobaczyliby, że poza tymi trzema demonami, które wygonili, tam ich jeszcze siedzi dużo. I to wtedy zmienia nasze troszeczkę podejście do wroga, z którym walczymy. Zmienia. Jak zmienia podejście, zaraz będę wyjaśniał. Jak zmienia to podejście. Gdyby problem polegał tylko na tym, że jest wierzący, jest dana osoba i tam siedzi tylko jakiś jeden demon, zabłąkał się gdzieś, wiecie, nie wiadomo skąd się gdzieś zabłąkał, to nie byłoby problemu. Wygonilibyśmy tego jednego demona i później byłby pozamiatany. Zwykle demony podróżują w grupach. Nie jestem w stanie powiedzieć, ile grupa może mieć. Może być mniejsza grupa, może być większa. Mogą być setki demonów, mogą być i większe. Legion rzymski liczył około, jeśli chodzi o Legion rzymski, czy w świecie duchowym jest tak samo. Może być to pewna wskazówka dla nas. W różnych okresach, czytałem kiedyś o tym, tak gdzieś od 3000 do 6000. A więc ludzie się czasami zastanawiają, to też temat uzdrowienia poruszymy, czemu niektórzy ludzie modlą się o kogoś o uzdrowienie i to uzdrowienie niejako niby jest, a później znowu, to może być właśnie problem. Innym problemem może być oczywiście służba uwolnienia, zawsze ją połączmy z walką duchową. Jeżeli problemy przychodzą z zewnątrz też, to też zawsze tam jest jakaś grupa demonów, albo jeszcze ludzie za tym stoją, którzy po prostu te demony w jakiś sposób przysyłają, wysyłają, żeby te demony coś się kręciły, coś próbowały zaszkodzić, prawda? W jakiś sposób przeszkodzić. Ale jeśli chodzi o tą służbę uwolnienia, jak idziesz na uwolnienie, na co się nastawiać? Może tutaj Chciałbym parę takich rzeczy przytoczyć, żeby nie dać się zwieść wrogowi. Na co się nastawiać na sesji uwolnienia? Na to, że po pierwsze mogą być manifestacje, a może ich nie być. Możesz czuć, jak coś z ciebie wychodzi, możesz czuć, jakiś dym wychodzi, czuć jakieś coś się wysypuje z ciebie, możesz czuć jakieś wrzeszczenie do głowy, te demony wychodzą, ich swoje, wiecie, ich sposób wrzeszczenia jakiś. Możesz mieć uwolnienie, które będzie bardzo gwałtowne. Oczywiście można demony związać i nakazać im wypuścić. Tak. Może być, demony mogą próbować scenę jakąś tam robić. Może być bardzo gwałtowne uwolnienie z wrzeszczeniem, różnymi fizycznymi manifestacjami, co oczywiście wszystko ustępuje, kiedy my używamy i nakazujemy tym demonom przestać, a mają wychodzić. Demony, tak jak powiedziałem, uwolnienie jest to walka duchowa z siłami zamieszkującymi w człowieku, plus ta walka duchowa to nie jest taka, wiesz, tylko wyjdź i koniec, jest to często w pewien sposób połączenie walki psychologicznej z takim duchowym oporem, stąd potrzeba używać darów ducha. Osoby, które nie są ochrzczone w darach ducha, mogą robić uwolnienie i to uwolnienie może być nieskuteczne, może być malutkie, może być, no każdy, wiecie, może powiedzieć w imię Jezusa, żeby wychodził diabeł. No może jakiś tam wyjdzie. Ale to nie będzie pełne uwolnienie, to nie będzie uwolnienie oparte na zrozumieniu, to nie będzie uwolnienie, które jest dyktowane tak, jak rzeczywiście tam to wygląda. Na co się szykować? Szykować się na to, że demony będą próbowały zawsze psychologicznie cię uderzać. A zatem psychologiczna walka polega na... Mogą cię próbować śmiać się z ciebie, mogą próbować cały czas powtarzać szybko kłamstwo jakieś do twojej głowy, mogą próbować wrzeszczeć do twojej głowy, mogą ci nagle powiedzieć, że na przykład, że nigdy one nie wyjdą na przykład, że to jest odciągać od tego uwolnienia, próbować cię rozkojarzać. Mogą ci mówić, zobacz, naokoło ci ludzie przyszli na uwolnienie, ale czemu ty miałbyś być uwolniony? Musisz o tym wiedzieć wcześniej, za czym pójdziesz na uwolnienie, za czym siądziesz tam z ludźmi, którzy się będą o ciebie modlić. Tak jak już mówiłem w poprzednim kazaniu, możesz mieć reakcje fizyczne od poczucia, nie wiem, nagle się sikać zachce, Nagle będziesz jakieś reakcje organizmu, nagle będziesz czuć się jakbyś, nie wiem, jakieś coś tam, jakieś symptomy się jakieś czegoś pojawiały. Możesz czuć jakieś, w zależności co to za demony są, czuć jakieś wstrętne odczucia po prostu, w zależności jakie to są demony. Możesz czuć, słyszeć w głowie bluźnierstwa na przykład. Po co ty mówię, żebyś się nastawił? Te rzeczy cię nie mogą przerazić. Jesteś dzieckiem Bożym. Nie możesz się dać wrogu nastraszyć, obojętnie co by ci nie sugerował, jak nie kłamał i co, do czego się nie posuwał. Takie telewizyjne manifestacje też czasami są. Lewitowanie nie jest za każdym uwolnieniem, ale może być. I kiedy, widzisz, kiedy takie rzeczy mają miejsce, nawet gdyby demon chciał cię lewitować w powietrze, masz moc nakazać mu, związać go, uderzyć go mieczem, rozbroić go, używać wersetu przeciwko niemu, aby to powstrzymać. Osoba, która jest uwalniana, robi również walkę duchową w takim sensie przeciwstawia się tym siłom. Wcześniej jeszcze, wiecie, jest różnica, kiedy idziesz na uwolnienie, a po tym uwolnieniu po prostu przechodzisz horror i jesteś zaskoczony, że te rzeczy były. Zgodzicie się z tym? A jest różnica, kiedy słuchasz tego typu kazania, co jest właściwie w Polsce chyba nie ma żadnych, a na zachodzie nie sprawdzałem, nie wiem, może gdzieś tam są. Jest różnica, kiedy wcześniej ktoś ci powiedział, że takie manifestacje mogą być, takie rzeczy mogą być i te rzeczy nie są czymś dziwnym, są to po prostu, wiecie, jak to się mówi, tonący chwyta się brzytwę, więc diabeł w ostatniej, za czym chce wyjść, chce próbować w jakiś sposób, nie wiem, być złośliwym chociażby, jak już nic nie może zrobić. Diabeł, reakcja diabła, może cię diabeł zastraszyć, kiedy będziesz siedział, miał uwolnienie, możesz się pojawiać jakiś, tak jak już powiedziałem w wcześniejszym kazaniu, nieracjonalny strach nagle przyjdzie, te demony cię straszą, że to się stanie, tamto się stanie, że będą gdzieś tam, coś się z rodziną ci stanie i tak dalej, to oczywiście gromisz, to związujesz w imię Chrystusa i wszystko jest dobrze. Diabły mogą próbować cię straszyć, próbować cię atakować. Możesz mieć, nie wiem, idziesz na uwolnienie i dosłownie jakby całe piekło przeciwko tobie powstawało. Może się pojawić, nie wiem, rodzice zaczną się kłócić, sąsiedzi zaczną, nie wiem, osoby ci bliskie zaczną jakoś dziwnie szukać dziury w całym. Nie dziw się temu.
Bo zbliża się twoje uwolnienie i Bóg chce się uwolnić, a diabeł robi wszystko, to są tego ostatnie, jakby to powiedzieć, podrygi konające ostrygi, ja to nazywam, która nie chce się pogodzić z przegraną, która nastąpiła 2000 lat temu i próbuje różne, różne rzeczy wymyślać. A więc kiedy idziesz na to uwolnienie, miej odwagę walczyć, masz wolę i masz Ducha Bożego, masz imię Jezu, możesz się przeciwstawić tym rzeczom, które diabeł robi. Diabeł narzuca na ciebie strach, ja związuję tak strach, odrzucam na niego. Diabeł atakuje cię różnymi fałszywymi, to jest słowo, ale mówię, ale Słowo Boże tak mówi. Diabeł próbuje fizycznie ruszać ci rękami, nogami, związujesz to, zakazujesz, mówisz, to jest ciało, które należy do Jezusa Chrystusa i ty diabeł nie możesz nic z nim robić. Jedyne, co możesz zrobić, to jest wychodzić i iść do piekła i nie wracać. To jest jedyna rzecz. Nic więcej nie pozwalamy robić. Nie możesz nic zrobić. Nie możesz lewitować, nie możesz straszyć, nie możesz nic robić. Mi się wydaje, że przygotowanie do uwolnienia i do walki duchowej jest bardzo potrzebne. Uwolnienie przychodzi i uwolnienie się nie kończy na tym, że tylko demon wychodzi. Musisz nauczyć się, jak dać opór tym diabłom. Diabeł może później przyjść i powiedzieć, ale wiesz, to wiesz tamto. Musisz się nauczyć walki duchowej. Diabeł może cię próbować kłamać, co zawsze on robi, bo nie jest ojcem kłamstwa. Próbować cię odciągnąć od wiary w takim sensie, że jesteś pełen wiary i że będzie wszystko dobrze. Diabeł może próbować atakować kłamiąc po prostu, prawda? Więc dajemy opór mu. Mocni w wierze, przeciwstawcie się mu. Nie mocni w wierze, nie skupiajcie się na nim, przeciwstawcie się mu. Skupiamy się na Bogu, przeciwstawiamy diabłu, idziemy go złupać. Jeszcze mamy parę minut. <clears throat> Co to jeszcze można dodać? Właściwe nastawienie do uwolnienia dużo zmienia. Idziesz na uwolnienie, nie na ciastko, nie idziesz się tam relaksować, nie idziesz na uwolnienie, żeby ci się dobrze było, nie idziesz na uwolnienie, żeby sobie siedzieć jak na wakacjach pod parasolem i na leżaczku, wygrzewać się. Idziesz na uwolnienie w tylko jednym celu. Masz dość Masz dość nękania się przez diabły. Masz dość, że diabeł próbuje dotykać twojego życia, w jakikolwiek sposób to jest, i idziesz się go pozbyć. Obojętnie jak się będzie manifestował, jest on pokonany. Druga kwestia, zobaczysz moc Jezusa w działaniu na uwolnieniu. Nie zobaczysz zwykle mocy Jezusa działającego w przeciętnym kościele. I to jest tragedia, ale taka jest prawda. Więc nie, to jest kolejna rzecz, którą musisz niejako się utożsamić, zrozumieć. Ale kiedy idziesz na uwolnienie i prawdziwe uwolnienie ma na miejscu, kiedy Boży Duch się porusza, kiedy anioły się poruszają, kiedy osoby, które walczą o twoją wolność i sam też angażujesz swoją wolę, zawsze podajesz pod Jezusa. Kiedy widzisz, że diabeł chce cię do czegoś pchać, coś nieboże, przeciwstawiasz się mu. Nie siedzisz, nie mówisz, o Boże, co teraz będzie. Jak to co będzie? Idziemy mu kopać zada. Nigdy nie odnosisz się z szacunkiem do diabła, nigdy go nie tolerujesz, nigdy z diabłem nie idziesz na myślowe układy, układziki. Diabeł może ci... Jeszcze jedna jest rzecz. Kiedy przychodzi twoje uwolnienie, diabeł się może zacząć to układać. I może ci powiedzieć, już więcej ci nie będę, więcej ci już nie będę nękał, tylko nie idź na uwolnienie. I to może być dla ciebie pokusą, bo ty byłeś nękany, nękana tak długo i teraz diabeł niejako sugeruje ci, że wiesz, nie pójdziesz na uwolnienie, to cię przestanie męczyć. Nigdy nie możesz na takie coś pójść, bo to jest oszustwo. Diabeł cię nigdy, diabeł nie może swojej natury zmienić. On ci nigdy tego, on ci może na chwilę poluzować, żebyś myślał, żeby cię zrobić w konia, pośpisz dwie noce normalnie, a później się znów horror pojawi. I co? I okazja na uwolnienie przeszła i diabeł cię złapał jak taką małą, wiecie, zwierzątko jakieś takie do pułapkę, jak leśniczy może złapać, prawda? Czy jakiś kłusownik, prawda? Musimy być mądrzy. Idziesz na uwolnienie w jednym tylko celu. One wychodzą. I Bóg ci zagwarantuje w imieniu Chrystusa uwolnienie w oparciu o twoją wiarę. Amen.